Środkowy palec. Oto on. W całej okazałości. Z jednej strony jest to łobuz pierwszej wody, trickster i błazen. Z drugiej strony nie wiadomo co i, nie, i bardzo niewygodne. Spróbujcie sami. Jak jest przyjemniej? Tak czy tak?
Zależy dla kogo.
Z tego powodu przyjęło się, że pokazujemy środkowy palec w ten sposób. Nawet w ten sposób. Ekspresji jest bardzo wiele. Można pokazywać i tak, albo tak, z dwoma palcami, albo tylko z jednym, w zależności od sytuacji. Ci, którzy noszą okulary, mogą w dyskretny sposób wyrazić swoją opinię, poprawiając ją je w ten sposób. Jest to wyłącznie dla osób inteligentnych ta komunikacja. Dlatego używają jej osoby, które noszą okulary. Środkowy palec ma nie najlepszy P R, bo nie spotkacie go na Facebooku jako, e, jako ikonkę. Mamy tam tylko kciuk. Kciuk jest jednym z takich symboli, które wskazuje: ok, dobrze, podoba się. Podobnie mamy połączenie kciuka z palcem wskazującym. Ok, smaczne, dobrze. Tym małym paluszkiem robimy sobie dowcipy. Czyli jak będziesz większy, to podam ci całą dłoń. I się witamy w ten sposób. Palec serdeczny, nie wiadomo do czego służy, ale jeżeli się ktoś uprze, może coś z nim zrobić. W środkowym palcu jest ogromna moc. Ogromna moc. Możecie się o tym sami przekonać. Złapcie go. Tutaj po prawej stronie, po lewej stronie. Złapcie środkowy palec swojego sąsiada albo sąsiadki. Zobaczcie, jak to jest, albo spróbujcie mojego. Prawy, lewy. Bierzcie. Bierzcie tę moc, poczujcie.
I wcale z tym nie żartuję. Przekonał się o tym nawet prezes Kaczyński całkiem niedawno, w tym tygodniu. I to nie musiał wcale dotykać palca Joanny Lichockiej. Wystarczyła sama opowieść, jak mówią media, i zbladł. Po prostu zbladł. Taka jest moc środkowego palca. Środkowy palec od tego czasu też służy do obcierania łzy pod okiem, bo taka jest oficjalna wersja pani poseł. Jednocześnie moc jest w tym, że lekarze, jak mówią, od dwudziestu jeden lat odstraszają raka w ten sposób, pokazując właśnie i ucząc swoich pacjentów, że w ten sposób mogą sobie poradzić z chorobą. No i tu się wątek urwał. <laughs> Podsumowując, podsumowując, środkowy palec ma wiele zastosowań. Są to zastosowania, można, używa się go w życiu, w życiu publicznym, w życiu prywatnym, a także, może nie powinienem o tym wspominać, ale także w życiu intymnym. Środkowy palec jest dla nas wszystkich bardzo ważny.